Hejka kociaki! Dzisiaj będę otwierać kalendarz adwentowy Schleich. I ogólnie to pewnie zastanawiacie się, czemu nie zaczynam od 1 grudnia, tylko od 6, czyli od Mikołajek. No po prostu <laughs> jakoś tak wyszło. No i już kilka okienek samo otwarło, muszę się przyznać, ale wam powiem, co było w każdym. Więc tak. W pierwszym okienku był koń rasy Apollosa chyba, chłopczyk, który nazywa się... W sumie jeszcze mu nie dałam pełnego imienia, więc no. <laughs> Na razie jego imię takie jakby, ale na razie go jeszcze nie ma. I jest po prostu diament. No więc w drugim okienku była... Chwilka, bo nie widać. Kopystka. Taka najzwyklejsza kopystka, która jest w każdym zestawie. W następnym okienku była taki do masażu. Zapomniałam, jak to się nazywa, ale taki do masażu. Tylko jeszcze, no ogólnie w moim trzecim było takie ogłowie, tylko że po prostu mam go schowanego i nie mam za bardzo go teraz jak wyjąć, więc wam go nie pokażę, ale takie najzwyklejsze brązowe ogłowie to było. 4 grudnia, nie ma. To było 5 już grudnia. Jabłuszka. A nie, poczekaj. 5? No chyba 5. Raz, dwa, trzy, cztery. No to 5. No to jabłuszka dostałam zielone. I teraz będziemy otwierać kolejne okienko w kalendarzu adwentowym, więc idę po niego. Tak się on prezentuje. O, otwieramy.
I no. Teraz będziemy otwierać szóste okienko, czyli Mikołajki. I jest to takie, nawet powiem Wam, duże okienko. O, nie widzicie go sobie. Tu, o, tu jest szóstka. Więc otwieramy. Poczekajcie, zrobię tak, żebyście widzieli. Tylko to nie jest takie łatwe. O, dobra. Otwieramy. Jestem bardzo ciekawa, co tam będzie ogólnie. O, mamy figurkę. Mamy figurkę. Szczerze nie spodziewałam się, że w takim małym okienku będzie figurka, bo ja nigdy nie miałam kalendarzu Schleich ogólnie. Dopiero zaczynam przygodę z Schleichem, więc nie wiedziałam, że ona też będzie rozłożona, bo no, nie wiedziałam, jak inni otwierają, bo nie chciałam sobie spoilerować, więc ja ją złożę i Wam pokażę, jak się prezentuje. Udało mi się ją złożyć. Ogólnie za bardzo nawet nie umiałam jej złożyć. No ale udało mi się złożyć. W sensie złożyłam ją łatwo, ale po prostu nie umiałam tych włosów założyć, ale się udało. Nie pamiętam, jak ta figurka się nazywała, więc możecie mi powiedzieć. Bo ja za bardzo się tak nie znam na tym. Wiem, że jest jakaś Lisa, ale to chyba nie Lisa, tak mi się wydaje przynajmniej. I ogólnie to przepraszam za bardzo dużą nieaktywność, bo aż kilka miesięcy od czerwca już chyba nie nagrywam, więc naprawdę Was przepraszam. No i mam zamiar wrócić teraz bardziej do nagrywania i będę codziennie też otwierać właśnie kalendarz i tym razem z Wami, więc no i no będę starała się więcej nagrywać i że są dzisiaj Mikołajki, to też Wam pokażę, co dostałam na Mikołajki. A, i jakby co, figurka jest w pełni sprawna, jakby, mogę to tak nazwać. Tylko głową nie rusza. W sensie być może rusza, ale nie chcę jej psuć już tych włosów. Więc już Wam pokazuję, co dostałam na Mikołajki. A więc jedną z rzeczy to jest taka poduszka pusinowa. Jeszcze mam metkę tutaj i ona jest z Reserva, widać po metkach. I widziałam na aplikacji Rezerwa, więc taka fajna poduszeczka. Już Wam pokazuję, co się znajduje w tej oto torbie. Dobra, ustawiłam Was jakoś w miarę. Mamy tutaj czekoladę Milka Oreo. Będę tu może kładła, żebyście widzieli. Mamy Kinder Bueno.
Mamy bałwanka Milka. O, tutaj jest zmywalny spray do włosów, który jest, o Boże, nie o zapachu, o kolor tego sprayu, który jest na włosy, to jest fioletowy i mogę sobie pofarbować po prostu włosy. Więc no, tu gdzieś tak jakoś, nie wiem, jak to położyć nawet, o. Hoppa. Kolejną rzecz, o matko, jedyna chwilka. O nie, wywaliło mi się. Dobra, to może ja to położę po prostu i wam to z góry pokażę. Będę pokazywać później. Tutaj mamy taki prezencik, który się mieni na różne kolorki. No i tam na różne kolorki się zmienia. A tak, no to jest zielony. Bardzo fajnie. Ogólnie. No dobra, może to... O matko. Ja już LOL Surprise'ów nie zbieram od dawna, ale dostałam kalendarz LOL Surprise. No, przynajmniej będzie więcej czekoladek, bo założę się, że to czekoladowe. Bo zawsze dostaję czekoladowe. O matko. Chwilka, chwilka. O, ustawienia. Dobra, to ja to położę. O! O! No pięknie. Matko. O nie! Matko, nie zauważyłam nawet, sorka. Bardzo sorka. Mamy tutaj kocyk pushinowy, bo jestem kociarą, pushinierą i wszystkim w jednym. Więc to jakoś tak na boku lepiej by było położyć. O! Dobra. Postaram się was nie wywalić. Mamy Kinder Joya najzwyklejszego. I to tyle z tej torby, ale mam jeszcze drugą torbę, więc wam już pokazuję. A więc w drugiej torbie znajduje się kalendarz adwentowy z czekoladkami, of course. O matko, nie wywalajcie się.
Chwileczkę. O. Ręczniczek pushinowy. Originals. Piękny, oryginalny. Złożymy jakoś go tak ładnie, żeby dużo miejsca nie zajmował. O, powiedzmy, że tak. Skarpety świąteczne. 3 pak. Kinder Joy i Milky Way. No i oczywiście w tym nie było tak mało rzeczy w takiej dużej torbie. No i troszkę się załamałam, bo chciałam zestaw, no konik, szlejch i inne rzeczy tam szlejch zażyczyłam sobie, nie będę mówić już, bo nie pamiętam nawet. No i a dostałam to. No i okazało się, że w tym są plastikowe konie i bardzo jest to źle wykonane. W ogóle popsute. Więc mi jest troszkę przykro, bo do Bożego Narodzenia jeszcze troszkę dużo czasu, ale na szczęście mam jeszcze kalendarz, więc nie ma tragedii. I no w sumie to tyle z mojego filmiku. No i pa, pa, kociki. I jeszcze raz przepraszam, że tak długo mnie nie było. Postaram się więcej nagrywać. Pa.